Ograjem. O, dzwoni do mnie. To ja zaraz wrócę Dzień do tego złotych. tematu. Dzwoni fagata. Halo, halo. No siema. Jesteś na streamie. Ogląda nas 65 tysięcy osób. Czy... Na dzwoni fagata. Halo, halo. No ma. Jesteś na streamie. Ogląda nas 65 tysięcy osób. Czy o, y, możesz rozmawiać? No, mogę. E, oglądałaś materiał y, Maszy? Tak. No i wynika z niego, że to był w ogóle plan, że wykorzystałaś Styu, żeby się złotych. wybić, bo chciałaś easy money. Słuchaj. Większość tych rzeczy była mówiona w żarcie. Ojej, nie kupuję tego, po fagata. Nie, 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 nie. nie. Drugie, czekaj, czekaj. Po drugie, czemu? Się dowiedziałam się, że trzymała te wiadomości przez całą naszą znajomość. Te, te wiadomości były tam na początku naszej znajomości. Po co? Ja nawet nie pamiętam nagrywania czegoś takiego. Nie pamiętam, co ona na to odpowiadała, no, ale najwidoczniej jej to pasowało. Mięci ja też wiem o różnych jej pomysłach, które były później, ale nie będę tego wygadywać, bo dla mnie, czyli jak przyjaciółka, która jest w stanie wynieść jakieś rzeczy, prywatne rzeczy, prywatne rozmowy, to nie jest prawdziwa przyjaciółka i nigdy nie była prawdziwa przyjaciółka. Ja się ogólnie do tego złotych. filmu odniosę. Pewnie nagram albo jakiś odpowiedź, albo live'a, bo tutaj dużo nie ma co odpowiadać, bo. Bo, bo ja, bo ja wie, wiem, jak było po prostu. Okej, okay, ale to, to są Ta jakieś. Sytuacja z festem jest kompletnie prze, prze, przekręcona. Ja to wszystko wytłumaczę. Nie, myślę, że ten fest to taki tam, wiesz, to już chyba tam miałyście dramę. Tu bardziej chodzi o tego stew i o te głosówki, że wiesz, tutaj się podniecasz, że o, jakiś piłkarz ma pieniądze, to fajnie by okay. było. Z... No nie, tu tutaj chodziło o to, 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 było, to było akurat dla Beki, bo to była taka sytuacja, że spotykałam się z chłopakiem i on się chciał po tygodniu oświadczać i to było takie, wiesz, dla Beki. Ja, ja, ja mam ja mam dziwne poczucie humory specyficzne, no ale nie będę tego nikomu tłumaczyć, ja po prostu to wytłumaczę wszystko dokładnie na, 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 na odpowiedzi, którą gdzieś tam dam. No dobra, ja, ja nie kupuję tego tłumaczenia, że to są żarciki. No bo jednak kurwa się skminiłaś z tym Siu i on cię wybił i jednak masz teraz. Czyli jakby cały ten plan, który teraz uważasz, że był żartem, został zrealizowany. Ja nawet, ja nawet nie pamiętam wysyłania tych wiadomości głosowych, ale nawet jeśli były. Ja o tym poznałam, Stewarta. Ja ta dziewczyna była świadkiem licznych jakichś moich, wiesz, płaczy czy nawet... Ja, ja o tym chcę opowiedzieć grubiej na filmie, bo Kasia Pięć od ciebie, od wielu, co pomysł, żebym nagrała film o, o mojej, mojej chorobie psychicznej. Jak ja miałam próby samobójcze przez, przez zerwanie z ze Stewartem, chociażby. Jak, jak dziewczyna, która przez to ze mną przechodziła, może negować moje uczucia do niego? Pięć złotych. I nawet jeśli ja coś takiego nagrywałam, poznając go, to potem. Naprawdę go kochałam i myślę, że nawet, nawet on do mnie dzwonił po tym filmie i mówił, że on ważne co to mnie wspiera, bo nawet jak, jak odszedł z internetu, to ja przy nim nie jestem. Okej. Okay. No bo to nie wiem, dla, dla nich chujowe jest. Wiesz, trzymanie czegoś przez, przez ile, przez 4 lata? Okej, okay, ale to... słuchaj, bo to są jakieś pewnie nagrania z Messengera albo z jakiegoś Whatsappa. No to ty pewnie masz jej odpowiedzi i, i, i całość tego. To, yy... ale, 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 ja nie, ale ja nie jestem kurwą, żeby szukać takich rzeczy. Ja w ogóle pewnie nie mam takich rzeczy, bo ja usuwam wiadomości. Szanuję, wiesz, czy, czy jest ten. Zwłaszcza jak ktoś Znaczy, mówił powiem ci fagata, tak, po tych nagraniach wychodzi, że trochę jesteś, nie? Tak ci muszę powiedzieć, nie? Yy, jesteś? Halo? No, jestem, jestem. Bo jest, a, bo do mnie jeszcze ktoś dzwonił. Dobra, no tak z tego wynika, nie? z nagrania, A, yy, no ale jestem ciekawy tych twoich tłumaczy, bo na razie to nie wygląda dobrze, sama widzisz jak internet zareagował. Yy, ale ja mam też pytanie, czy ja jestem planem C? Tak, tak, jesteś planem C. To ja ci powiem, ja się nie gniewam. No ale, yy, no jestem ciekawy te, tego twojego tłumaczenia i tak jak ci mówię, ja nie kupuję te, tego, że to były żarty. Ja w to nie wierzę. No okej, okay, ja cię nie będę, jakby wiesz, nie będę się skąkudzić i nie będę ci mówić, jak było, no trudno. Okej. Okay. A kiedyś. Poczekaj, kiedy, bo, czekaj, bo ja, ja wypiłem kilka łyków piwa. Kiedy będzie to. Tak, kiedy będzie te, ta Twoja odpowiedź? Bo już o to pytałem, ale nie zapamiętałem co mówiłaś. nie, nie, wiem, czy ja, nie wiem czy ja w ogóle odpowiem, ja Przecież gadałaś, że odpowiesz albo na live, albo w odcinku. Nie, bo ja chcę to mieć jak najszybciej z głowy, bo ja mam walkę, to jest wszystko robione po to, żeby prowadzić mi równowagi przed walką. Tak samo było przed poprzednią walką, też był przez nią poruszany mój temat, te, y, też matych. były groźby, że jakieś filmy, że coś tam, live'y były z wyzywania mnie od kurek. I to wszystko jest robione, na w tygodniu mojej walki. Aha, kumam, a czemu wy jej ukradliście ten pamiętnik, jak to była twoja przyjaciółka? Ja to wszystko wyjaśnię, ale ja nic nikomu nie ukradłam. No dobra. No, no są cóż, no co? Są, są jakieś na to, przepraszam bardzo, dowody, gdzieś ktoś powiedział, że to ukradł. No nic, ten nic mak książę, ten wasz kolega, twój wielki. Co ci mówiłem, że źle na tym wyjdziesz, na tej relacji? No Ni i nikt, nikt, nic nikomu nie ukradł. No wzięliście jej kurwa pamiętnik, no to je... co to jest? Pożyczenie pamiętnika? Nie, złotych. ja nikomu nie ukradłam pamiętnika. No ale ten ma Książę, no przecież nagrywał, było, sto, było story, że y, mamy twój pamiętnik. Ale czy ja tam byłam? Czy ja tak mówiłam? Ojej, no dobrze, powiem ci, że no jestem ciekawy tych wyjaśnień, bo się robi z tego sroga drama. No ale taki był cel, taki był cel zrobienia zamieszania w tydzień mojej walki, kiedy jest o mnie głośno. Trzymanie tego przez, przez ten cały czas, to, to wszystko te, też był plan. Znaczy plan maszy, tak? Tak, tak. Nie, nie mój. Nie, nie. A, a czy ty masz te y, jakieś nagrania na nią, że będziesz też odpowiadała jakimiś nagraniami, bo cztery no, lata się przyjaźniłyście, więc podejrzewam, że coś tam masz. Ale dla mnie to jest kurewskie zachowanie wyciągać rzeczy, wiesz, jak się z kimś przyjaźniłeś. Hmm. Ale wiesz, jak ktoś, to było na samym początku znajomości, i teraz to jest przedstawiane, że jest złe i ktoś się ze mną trzymał przez, przez te kilka lat później? Na samym początku jakby maja... No właśnie to jest ciekawe, czy jak ty jej nagrywałaś wtedy, że chcesz wykorzystać Steel, żeby się wybić, to co ona na to odpowiadała? Ja w ogóle nie pamiętam tej rozmowy. Ja, się, ja na początku myślałam, że to jest w ogóle fejkowe, zdziwiłam się. Aha. Ja nawet nie pamiętam, co ona odpowiedziała, ale raczej to supportowała, a nie a nie się, że, że chujowo, bo tak dobrze ze mną dalej nie zadawała. Aha. a ten piłkarz Lecha, to kto to był? O kogo chodziło? Nie będę mówić, są prywatne rzeczy, nawet nie pamiętam. Aha, <laughs> okej. Okay. No wiesz, no niby prywatne, ale wiesz, teraz to już wyszło publicznie, bo... No dobra, ale... No szanujmy się, nie wszyscy chcą być gdzieś tam publicznymi osobami, nie każdy chce wiedzieć, z kim się, kto, gdzie spotykał, co robił, no, uh -huh. sobie. no dobra, a kogo ty miałeś? To, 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 że to jest wyciągane przez osoby, której ufałam i byłam bliska i wiedziałam wszystkich takich rzeczy, to nie znaczy, że ja muszę uh -huh. z teraz mówić, to komentować. Uh -huh. A y, kogo ty miałeś w narożniku, bo Laluna, nie Laluna, tylko Masza mówi, to... że y, że specjalnie kogoś wzięłaś, żeby jej dogryźć. Nie, ja w moim narożniku miałam moich dwóch trenerów e, oraz e, wspólnika mojego menadżera sportowego. No to może tego wspólnika menadżera, ty masz kurwa menadżera sportowego? No tak, ty wiesz nawet kogo. A okej, okay, Ale... dobra i to był jakiś tam przyjaciel, ten, ten wspólnik nie to znałem. był jakiś nie, przyjaciel wspól... Maszy? Nie, nie znał jej nawet pewnie, Aha. nie wiem o co chodzi. Okej. Okay. No dobra, to chyba wszystkie tematy. No to czekam na twój materiał, ale tak jak ci mówię, ja nie kupuję, że to były żarty. I myślę, że internet też tego nie kupi. Że takie tłumaczenie, że to było w żartach, to nie przejdzie, nie? Nie wiem, ja nawet stary tego nie pamiętam. No nie wiem, mam teraz. Trochę się słabiej czuję. Mam nadzieję, że nie wpłynie to na moją walkę. To, to, to że to wyszło przed... chwilę przed. I no trudno, na, na tym się chcę bardziej skupić. Nie wiem, czy nawet będę marmować czas ma na jakiekolwiek odpowiedzi. Hmm. Zobaczymy. Jakby nic nikomu krzywdy nie zrobiłam, nic złego nie zrobiłam i... i tyle. No czy ja wiem, no jeżeli wykorzystałaś ciu tylko po to, żeby się wybić, no to jakaś krzywda to jest. No dobrze, moja droga. Yy, ja bym... znaczy liczę, że pojawią się jakieś wyjaśnienia, ale to już jest piłeczka po twojej stronie. Dzięki za rozmowę. I, Dobra, pa, nie yy, się. Słucham? Nie najedź się, tam, bo jest kurde, początek tygodnia, to ty już chlejesz. W ta... no, dobrze, dziękuję bardzo. Pa, pa. Na razie, cześć. Poczekajcie, bo to nie jest tak, że ja po tych dwóch piwach, znaczy po dwóch piwach, po dwóch łykach. Yy... Nie no, cukier dobrze. No, czy jednak się. Mam słabą głowę, dobra. E, <kluzny> no to jesteśmy po rozmowie. Yy. Czekajcie się, co. Dobra, materiał się może pojawi, a może nie. Natomiast jestem przekonany, że jutro Uzeba się pojawi. <śm> <śm> Myślę, że nawet jeżeli Fagata nie będzie chciała o tym mówić, Pis bo walka to Monika Kociołek na pewno to poruszy na ważeniu. Ważenie jest w piątek. Natomiast szanowni Państwo, korzystając z okazji przypominam, Patrzcie, co się zaraz pojawi na czacie. O kurde, jaka niespodzianka. Wardęga, reflinka ma. Chciałbym pobić. Znaczy, pobić rekord, to nie wiem, czy się uda byłoby zajebić, ale bardzo bym był szczęśliwy. Jakby się udało. Reflinka wam wkleiłem. Jeśli kupicie z mojego reflinka, to jest wspaniały konkurs. Można wygrać takie rękawice z podpisem moim i z podpisem nitra i będą też z innymi zawodnikami będą też z podpisem Fagaty. Jeśli ktoś będzie miał ochotę i sobie właśnie wybierze, żeby chciał z podpisem Fagaty, to będzie taka możliwość. Będzie też z podpisem Monika.